Witajcie na kanale Katastrofy Lotnicze. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 10 szokujących i nieprawdopodobnych zdarzeń, które wydarzyły się w lotnictwie. Przyjrzymy się krótkim i niezwykłym historiom od tragicznych katastrof wywołanych przez nieodpowiedzialnych pilotów po inne zdumiewające incydenty, które wprawiły w osłupienie świat. Zapraszam do wysłuchania historii, które przekraczają granice mojej wyobraźni. 10. Pasażer na gapę w luku podwozia samolotu. W 2014 roku w Kalifornii 16-letni chłopak pokłócił się z rodzicami i postanowił uciec z domu. Jakimś cudem udało mu się sforsować ogrodzenie lokalnego lotniska, dostać się niezauważonym na płytę lotniska i wsiąść do luku podwozia podstawionego samolotu linii Hawaiian Airlines. Chłopak spędził w luku około 5 godzin, podróżując z San Jose na Hawaje. Samolot na tej trasie leciał na wysokości ponad 11 km, czyli znacznie wyżej niż szczyt Mount Everest, gdzie panują ekstremalnie niskie temperatury, a Himalaiści do przeżycia potrzebują masek tlenowych. Chłopak był ubrany jedynie w dżinsy i lekką bluzę, podczas gdy temperatura w luku podwozia na trasie potrafiła spaść do ponad minus 60 stopni Celsjusza. Z samej podróży nastolatek pamięta niewiele, gdyż bardzo szybko po starcie maszyny utracił przytomność. Powstaje pytanie, jakim cudem przeżył. Według lekarzy nagły spadek temperatury wprowadził organizm szesnastolatka w stan hibernacji. Po lądowaniu na Hawajach chłopak odzyskał przytomność, zeskoczył na płytę lotniska i zaczął się przemieszczać. W końcu został jednak zauważony przez personel i zatrzymany. Pomimo ekstremalnych warunków, takich jak bardzo niska temperatura i mała ilość tlenu, szesnastolatek nie doznał poważniejszych obrażeń. 9. Kobra w kabinie pilota. 3 kwietnia 2023 roku pilot Rudolf Erasmus leciał wraz z czterema pasażerami prywatnym odrzutowcem Beechcraft Baron 5.8 z prowincji przylądkowej zachodniej w RPA do miasta Nelspruit, położonej we wschodnio-północnej części tego kraju. W pewnym momencie na wysokości ponad 3000 metrów pilot poczuł na swoim ciele coś zimnego i nieprzyjemnego. Było to w okolicy jego bioder. Początkowo myślał, że była to cieknąca butelka z wodą. Gdy spojrzał w dół, zobaczył jednak kobrę przylądkową wycofującą się pod jego siedzeniem. Gad ten jest jednym z najgroźniejszych węży w RPA. Ma do 1,5 metra długości. Jego ukąszenie jest śmiertelnie groźne i może zabić dorosłą osobę w ciągu 30 minut. Pilot zeznał później, że był kompletnie oszołomiony i w pierwszej chwili nie docierało do niego to, co widzi, ponieważ mózg nie rejestrował tego, co się dzieje. Mężczyzna zachował spokój i natychmiast poinformował pasażerów o konieczności awaryjnego lądowania w związku z zagrożeniem znajdującym się w jego kabinie. Wiedział, że jeżeli gad przedostanie się na tył samolotu, spowoduje panikę wśród pasażerów. W samolocie natychmiast zapanowała cisza. Po około 15 minutach pilotowi z jadowitym wężem pod nogami udało się szczęśliwie posadzić maszynę w mieście Welkom, około 300 km od Pretorii, po czym wszyscy opuścili samolot, zostawiając węża zwiniętego pod siedzeniem.
To jednak nie koniec historii. Gdy na pokład weszły osoby, które miały schwytać gada, okazało się, że ten nagle zniknął. Poszukiwania trwały 2 dni, ale ostatecznie węża w samolocie nie odnaleziono. Pilot natomiast dostał polecenie powrotu do miasta, do którego wcześniej podróżował. Musiał więc udać się w 90-minutowy lot i ryzykować ponowne spotkanie z kobrą, która mogła wyjść z ukrycia. Na szczęście gad już się nie pojawił, a pilot bezpiecznie wrócił do domu. 8. Zbuntowany steward, który oszalał. Teraz chyba moja ulubiona historia, która dotyczy lotu JetBlue Flight 1052. 9 sierpnia 2010 roku Embraer 190 wykonywał lot krajowy z Pittsburgha do Nowego Jorku w Stanach Zjednoczonych. Kiedy maszyna wylądowała na lotnisku JFK, doświadczony steward pokładowy Steven Slater ogłosił przez system nagłośnieniowy, że został niewłaściwie potraktowany przez pasażera i odchodzi z pracy, dodając przy tym od siebie parę soczystych wulgaryzmów. Następnie wypił on 2 piwa i otworzył awaryjną dmuchaną zjeżdżalnię, dzięki której opuścił pokład. Będąc już na ziemi, rzucił krawatem o płytę lotniska i udał się w stronę zaparkowanego jeepa. Jeszcze tego samego dnia Slater został aresztowany i oskarżony o zniszczenie mienia i narażenie pasażerów na niebezpieczeństwo. Nie przyznał się jednak do winy. Steven twierdził, że gdy samolot kołował na lotnisku, jedna z pasażerek wstała zbyt wcześnie, aby wyjąć swój bagaż z górnego schowka. Steward wielokrotnie instruował ją, aby pozostała na swoim miejscu. Mimo to pasażerka kontynuowała wyciąganie torby, a w trakcie tej czynności uderzyła go nią w głowę. Gdy Steven domagał się przeprosin, odpowiedziała wulgaryzmami. Pasażerowie lotu nie potwierdzili jednak jego wersji zdarzeń. Co ciekawe, steward starał się kontynuować zatrudnienie w linii JetBlue. Jednak w pewnym momencie formalnie zrezygnował z pracy. JetBlue z pewnością nie było zainteresowane ponowną współpracą ze Stevenem po tym incydencie. Śledczy uważają, że Slater cierpiał na problemy psychiczne i był tego dnia pod wpływem alkoholu. 7. Pasażer otwiera drzwi podczas lądowania. 6 maja 2023 roku w lecącym Airbusie A321 linii Asiana Airlines doszło do mrożącego krew w żyłach zdarzenia. Podczas podchodzenia do lądowania w pobliżu miejscowości Daegu w Korei Południowej, jeden z pasażerów siedzący w pobliżu wyjścia awaryjnego otworzył drzwi ewakuacyjne. Do zdarzenia doszło w momencie, kiedy samolot znajdował się na wysokości około 200 metrów nad ziemią, 2 minuty przed przewidywanym czasem lądowania. Osoba siedząca obok mężczyzny w chwili, gdy doszło do zdarzenia, oglądała akurat film na telefonie, mając słuchawki na uszach. W pewnym momencie została uderzona silnym podmuchem wiatru. W wyniku zdarzenia kilka osób odniosło lekkie obrażenia spowodowane hiperwentylacją. Poszkodowane osoby przewieziono do szpitala natychmiast po bezpiecznym lądowaniu maszyny. Incydent obejrzeć można na licznych nagraniach w internecie. Mężczyzna odpowiedzialny za całą sytuację zeznał, że zrobił to, gdyż było mu bardzo niewygodnie i chciał jak najszybciej wysiąść z samolotu.
Sąsiad sprawcy relacjonował, że odkąd obaj panowie wsiedli na pokład, nie czuł się komfortowo ze swoim towarzyszem podróży. Twierdził, że winowajca wyglądał blado, ciągle się wiercił, rozglądał po ludziach i dziwnie zachowywał. Sytuacja jest o tyle niezwykła, że prędkość lądowania Airbusa wynosiła około 277 km na godzinę, zatem prąd powietrzny opływający samolot miał tę samą prędkość. Przy tak silnym prądzie powietrza otworzenie drzwi podczas lotu jest praktycznie niemożliwe. Mimo to jakimś cudem mężczyźnie ta sztuka się udała. Co więcej, winowajca chciał jeszcze wyskoczyć z kołującego na pasie samolotu, ale został obezwładniony. 6. Noc w opuszczonym samolocie. 9 czerwca 2019 roku Tiffany Adams podróżowała linią Air Canada z Quebec do Toronto. Lot trwał około 1,5 godziny, podczas którego Tiffany najpierw czytała książkę, po czym zasnęła. Spała tak mocno, że nie obudziło ją ani lądowanie, ani kołowanie maszyny, czy też opuszczanie samolotu przez pasażerów. Dopiero kilka godzin później ze snu zbudziło ją uderzenie lodowatego chłodu. Była północ, gdy pasażerka otworzyła oczy i poczuła ogromny lęk. Wszędzie wokół panowała ciemność. Tiffany myślała, że jest w domu i że to tylko zły sen. Poczuła jednak na sobie zaciśnięte pasy bezpieczeństwa. Po ich odpięciu zdała sobie sprawę, że znajduje się sama w zaparkowanym samolocie. Natychmiast chwyciła za telefon i poinformowała swoją przyjaciółkę SMS-em, że właśnie się obudziła i jest sama w ciemnym samolocie. Na domiar złego po chwili telefon się rozładował. Pasażerka wpadła w panikę. Po chwili znalazła krótkofalówkę, ale niestety ta nie działała. Znalazła również latarkę, dzięki której zaczęła wysyłać sygnały świetlne przez okno. Niestety nikt z obsługi jej nie zauważył. W końcu udało jej się otworzyć drzwi od samolotu, jednak na płycie lotniska nie było już podstawionych schodów, po których mogłaby zejść. Kobieta zaczęła wołać o pomoc. W pewnym momencie usłyszała ją obsługa, która bezpiecznie sprowadziła ją na ziemię i przetransportowała na teren terminalu. 5. Osiemnastolatek przejmuje stery samolotu. 7 lipca 2021 roku niewielki samolot pasażerski Cessna Caravan z kilkoma osobami na pokładzie wykonywał lot krajowy w zachodniej Alasce. Doszło w nim do szokującego incydentu. Kiedy maszyna zbliżała się do lotniska i od progu pasa dzieliło ją około 8 km, 18-letni pasażer chwycił za ster nieobecnego drugiego pilota i skierował samolot wprost ku ziemi. Na szczęście pilotowi udało się odepchnąć intruza i odzyskać kontrolę nad maszyną. Pozostali pasażerowie natychmiast obezwładnili nastolatka. Ostatecznie samolot bezpiecznie wylądował na lotnisku docelowym. Osiemnastolatek został aresztowany i oskarżony o napaść i terroryzm. Podczas przesłuchania wyjawił, iż planował rozbić samolot, by w ten sposób odebrać sobie życie. Mężczyzna mógł zrealizować ten plan, ponieważ ze względu na wielkość samolotu pomiędzy siedzeniami pilotów a pasażerami nie było żadnej bariery.
Pilot wyjawił, iż nastolatek prosił go wcześniej o to, by mógł zająć wolne miejsce drugiego pilota. Jego prośba została jednak odrzucona. Pasażerowie wyjawili, że w pewnym momencie samolot zaczął spadać na ziemię i byli pewni, że skończy się to tragedią. 4. Niezrównoważony kapitan. 27 marca 2012 roku Airbus A320 linii JetBlue leciał z lotniska JFK w Nowym Jorku do Las Vegas. Na pokładzie znajdowało się łącznie 135 osób. W trakcie lotu 49-letni kapitan Clayton Osborne zaczął się bardzo dziwnie zachowywać. Tuż po starcie zaczął poruszać kwestie religijne, krzyczeć na kontrolę ruchu lotniczego oraz wygłaszać kontrowersyjne oświadczenia. Zaczął on również majstrować przy urządzeniach pokładowych, m.in. wyłączając radio czy przyciemniając monitory w kokpicie. Drugi pilot określił mowę kapitana jako kazanie. Z ust kapitana pojawiały się twierdzenia takie jak musimy dokonać skoku wiary, nie wybieramy się do Vegas, czy nie mogę brać odpowiedzialności za to, że samolot się rozbije. Zdając sobie sprawę, że kapitan stanowi ogromne zagrożenie dla bezpieczeństwa lotu, drugi pilot podstępem nakłonił go do udania się do kabiny pasażerskiej, po czym natychmiast zamknął drzwi do kokpitu i zmienił kod zabezpieczający. Kiedy kapitan nie mógł dostać się z powrotem do kabiny pilotów, dostał furii i zaczął krzyczeć, że na pokładzie znajduje się bomba. Przez cały czas wygłaszał swoje kazania o Jezusie, zamachach z 11 września, Izraelu oraz Iraku. Pierwszy oficer poprosił pasażerów i członków załogi o pomoc w obezwładnieniu kapitana. Na szczęście na pokładzie samolotu było kilku funkcjonariuszy organów ścigania i pracowników ochrony, którzy zrobili to bez trudu. Obezwładniony mężczyzna cały czas wykrzykiwał kontrowersyjne zdania, które nie miały większego sensu. Samolot bezpiecznie wylądował awaryjnie w porcie lotniczym Amarillo w Teksasie. Po tym incydencie kapitan trafił do zakładu psychiatrycznego i odebrano mu licencję pilota. Zostały nam trzy ostatnie historie. Przy okazji, jeżeli podoba Wam się kanał, to zachęcam do subskrybowania go i kliknięcia dzwoneczka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z nowymi filmami. 3. Krokodyl doprowadza do katastrofy lotniczej. Do zdarzenia doszło 25 sierpnia 2010 roku w mieście Bandundu w Demokratycznej Republice Konga. Podchodzący do lądowania turbośmigłowiec LET L-410 Turbolet kongijskiej linii lotniczej Filer uderzył w budynek znajdujący się niecały kilometr od progu pasa lotniska. Na szczęście w momencie tego zdarzenia w budynku nikogo nie było. Podchodząc do lądowania, dziób samolotu nagle opadł. Turbolet zaczął gwałtownie tracić wysokość, po czym ostatecznie się rozbił. Z 21 pasażerów obecnych na pokładzie ocalały tylko dwie osoby, z czego jedna zmarła po przewiezieniu do szpitala. Zeznania jedynego ocalałego pasażera pozwoliły odkryć niezwykłą przyczynę wypadku. Ocalały pasażer zeznał, że jedna z osób znajdująca się na pokładzie samolotu posiadała dużą torbę wojskową, z której w pewnym momencie wydostał się nielegalnie przemycany krokodyl. Zwierzę zaczęło przemieszczać się po podłodze w tylnej części samolotu.
Widząc drapieżnika, pasażerowie oraz obsługa lotu wpadli w panikę i chcąc oddalić się od niego, przemieścili się gwałtownie ku przodowi turbośmigłowca. Spowodowało to przesunięcie środka ciężkości, przez co pilot stracił panowanie nad maszyną. Sytuacja ta miała miejsce w czasie końcowego podejścia do lądowania na bardzo małej wysokości, przez co pilot nie był już w stanie nic zrobić. Co ciekawe, wypadek przeżył również sprawca całego zdarzenia. Na ziemi krokodyl został jednak uśmiercony maczetą, aby nie stanowił zagrożenia dla żołnierzy przeszukujących wrak maszyny. 2. Pijany kapitan rozbija samolot. 14 września 2008 roku doszło do katastrofy Boeinga 737-500 rosyjskiej linii lotniczej Aeroflot. Samolot miał zaplanowaną trasę z Moskwy do miejscowości Perm. Zaplanowany lot o numerze 821 miał potrwać około 2 godzin. Gdy maszyna zbliżała się do lotniska, kontroler zwrócił załodze uwagę, że według jego danych mają zbyt wysoki pułap lotu i że zamiast się zniżać, to cały czas zwiększają swoją wysokość. Załoga zaczęła również zbaczać z wyznaczonego kursu. Kontroler polecił odejście na drugi krąg i wyznaczył nową trasę podejścia. Samolot skręcił jednak w przeciwną stronę. Wieża zapytała, czy mają jakieś problemy. Piloci odpowiedzieli jednak przecząco. W ostatnich sekundach lotu w kokpicie słychać przekleństwa i słowa drugiego pilota, który zadaje szokujące pytanie: co my do cholery robimy? Jest to dowód na to, że piloci stracili orientację. Po chwili kontakt z załogą zostaje utracony. Samolot rozbija się nieopodal lotniska w Perm, uderzając w tory kolei transsyberyjskiej. Warto dodać, że samolot od miesiąca latał z obniżoną o 20% mocą jednego z silników, co mogło spowodować problemy z utrzymaniem prawidłowego kursu. Załoga lecąca tym modelem musiała ustawiać moc jednego, jak i drugiego silnika tak, aby ciąg się wyrównał. Kapitan jednak wiedział o tym problemie i powinien sobie z tym bez problemu poradzić. Na katastrofę złożyło się wiele czynników, m.in. brak odpowiedniego doświadczenia pilotów w pilotażu zachodnich maszyn, gdyż w przeszłości latali oni głównie na radzieckich samolotach. Po katastrofie pojawiła się jednak szokująca informacja. Jedna z pasażerek tuż przed wylotem wysłała SMS-a do znajomej, że jeden z pilotów jest pijany. Późniejsza sekcja zwłok wykazała, że kapitan rzeczywiście był pod wpływem alkoholu i nie powinien tego dnia pełnić służby. 1. 15-latek za sterami rozbija samolot. 23 marca 1994 roku doszło do tragicznego zdarzenia, w którym piloci wykazali się skrajną nieodpowiedzialnością. Airbus A310 linii Aeroflot z 75 osobami na pokładzie wyruszył z portu lotniczego Szeremietiewo w Moskwie do Kai Tak w Hongkongu. Na pokładzie znajdowała się dwójka dzieci kapitana, 13-letnia córka i 15-letni syn. Lot przebiegał rutynowo, warunki pogodowe były bardzo dobre. Airbus znajdował się na wysokości przelotowej nad Syberią i miał włączonego autopilota. Kapitan zaprosił dzieci do kokpitu. Pozwolił im również usiąść za sterami maszyny.
Najpierw kolumnę sterową objęła 13-letnia córka, która zaczęła poruszać wolantem, udając, że wykonuje lotnicze manewry. W rzeczywistości kursem samolotu sterował autopilot, który ignorował polecenia wydawane przez córkę kapitana za pomocą wolantu. Jego ruchy nie wpływały na zmianę kierunku czy wysokości lotu. Po chwili za sterami maszyny zasiadł 15-letni syn, który zaczął robić to samo, co jego siostra. W pewnym momencie skręcił on wolant i utrzymał jego wychylenie przez ponad 30 sekund, co zostało odebrane przez automat jako komenda przełączenia się w tryb ręcznego sterowania lotkami skrzydeł przy jednoczesnym automatycznym utrzymywaniu wysokości. 15-latek faktycznie zaczął więc sterować samolotem. Odrzutowiec zaczął przechylać się na prawy bok i tracić swoją wysokość. Autopilot dążył do utrzymania zadanej stałej wysokości, przez co starał się podnieść nos samolotu do góry i zwiększyć moc. Siła odśrodkowa momentalnie wcisnęła wszystkich w fotele. 15-letni Eldar nie był w stanie opuścić miejsca kapitana z powodu występujących przeciążeń. Analogicznie kapitan nie był w stanie dostać się do kolumny sterowej. Drugi pilot również był odsunięty i nie dosięgał do wolantu. Autopilot opuścił dziób samolotu i nabrał prędkości, dzięki czemu kapitan był w stanie powrócić na swoje miejsce. Maszyna weszła jednak w lot nurkowy. Aby temu zapobiec, drugi pilot natychmiast uniósł dziób maszyny do góry. Zrobił to jednak zbyt mocno, przez co samolot zaczął lecieć niemal pionowo. Doprowadziło to do przeciągnięcia i wpadnięcia maszyny w korkociąg. Również i z tej opresji pilotom udało się wyjść, jednak samolot znajdował się już zbyt blisko ziemi i ostatecznie uderzył w porośnięte lasem zbocze góry. Wszystkie osoby na pokładzie poniosły śmierć. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeżeli słyszeliście o innych dziwnych i nieprawdopodobnych zdarzeniach w historii lotnictwa, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dajcie też znać, czy odcinek Wam się podobał i czy chcielibyście, żebym nagrał drugą część z innymi niesamowitymi wydarzeniami. Jak zawsze ogromna prośba o kliknięcie łapki w górę i zostawienie komentarza. Pomaga mi to dotrzeć do szerszej grupy odbiorców i dalej rozwijać kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.